Jeszcze chwila. Nadal Zejman. Oj, jak się wspiął. Ojej. Ależ tam się dzieje z tym koniem. Zejmanem. Ruszyły! W końcu dobry start. Nie, Fagus nieco tam został z, tył, z tyłu stawki. Na czele jest El Besta, trzy konie. El Besta, Nadin, Passionaria, Bolsena, Zaklinacz, Eksterier, następnie Fagus na ostatniej pozycji Al-Am. I przeciwległa prosta. Prowadzi El Besta, na drugiej pozycji galopuje Nadin, trzecia jest Passionaria, na czwartym miejscu Bolsena, na piątym Zaklinacz, Eksterier razem łeb w łeb, następnie Zejman, Fagus i w odstępie niewielkim Al-Am. Na czele stawki niezmiennie El Besta. El Besta, a ostatni w odstępie Al-Am. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze tysiąc czterysta pięćdziesiąt metrów. El Besta prowadzi na drugiej pozycji Passionaria, tuż jest Nadin. Następnie tam Bolsena, wszystko razem, stawka tak w środku jest bardzo mocno zgrupowana. tysiąc trzysta metrów do celownika. El Besta, Passionaria, mocno idący w cuglu Nadin, Bolsena, Eksterier, Zaklinacz, Zejman, Fagus i Al-Am. I tysiąc metrów do celownika. El Besta, Passionaria, Nadin, Bolsena, Eksterier, Zaklinacz, Zejman, Fagus i Al-Am, czyli nic się nie zmienia. W połowie zakrętu nadal to samo. El Besta na czele, tuż łeb w łeb, Bols-, y, Passionaria razem z Nadinem i Bolsena. Zaczynają ich gonić Zaklinacz, Eksterier, ale wszystko bardzo, bardzo blisko razem. Będzie walka na finiszu. Finisz zadecyduje, kto, to wyś-, te, kto ten wyścig wygra. I prosta finiszowa. O, El Besta odeszła od bandy i to zdrowo. Na czele jest Passionaria razem z Bolseną. Finiszuje Nadin, finiszuje, ależ wszystko czterysta metrów do celownika, tam nie ma eksterier z przejścia, nie ma Fagus, ależ tam jest ciasno, niesamowicie polem, bardzo dobrze galopuje Al-Am i Al-Am już jest na czele, Zejman, Al-Am, Zejman i Bolsena. Al-Am ma niewielką przewagę nad resztą stawki, Al-Am, ale koń bardzo dobrze galopuje i jest zdecydowanie na pierwszej pozycji. Al-Am, celownik Al-Am, Zejman z Fagusem, następnie Zaklinacz, Bolsena, Eksterier, Nadin.